Tak będziemy tańczyć na koncercie, pa. Nie ma bata? Yo! Dupa i dupa. Spędzić swoje życie na scenie w czynie. Wiem, że czuję funk, że to nigdy nie minie.
Twoje imię?
Kraszewski, spokojny dzieciak, na skrzydłach funku tu do was przyleciał. Kto widział, ten wie, wciąż zęby pokazuje. Złość piękności szkodzi, tak, i ja to czuję. Wiem, że wciąż próbuję, wiem, że na rymy łasy. Uzależniony od kokainy, bo nie mam kasy. Czasem twarzy grymasy, ale zawsze banan. Nawet wtedy, kiedy rano dusza niewyspana, ze mną ekipa zgrana. Dobrze to wiem, że jestem zajebistym alkoholikiem. Słabych MC zjem, to nie kwestia podejścia na konkursach freestyle. Wszystkie czołowe miejsca zajmuje Drutz. Póki jesteśmy młodzi, nic nie gra nam na nerwach, bo złość piękności szkodzi.
Każdy się zgodzi, że Drutz to paka spod znaku na luzaku, a nie madafaka i miękkiego ptaka. Popatrz na druta luzackiego przystojniaka, który nie nosi firmowych bluz, ale ma w sobie funk i totalny luz. Typowy drut wygląda jak Tom Cruise z filmu Top Gun, a ludzie na ulicy taki przeciętny Jan Kowalski to sznur przygnieciony przez większą czy mniejszą bzdur, co tylko biegnie jak szczur, czerwony ze złości. Ludzkie skłonności to stwarzać przykrości, ale trzeba w to wbić, by mieć chęci, aby żyć. Mieć taką zasadę, uszy puszy, kij w uszy, zawsze dawać radę.
Drutz ma taką zasadę. Drutz
Zawsze dawać radę.
Drutz.
Starzy czy młodzi, nic nie gra nam na nerwach, bo złość piękności szkodzi.
Drutz ma taką zasadę. Drutz
Zawsze dawać radę.
Drutz.
Starzy czy młodzi, nic nie gra nam na nerwach, bo złość piękności szkodzi.
Ma taką zasadę każdy drut, to nie kawał. Świątek, piątek, praca czy karnawał. Na luzaku będzie zapodawał bez strachu. Nie chcę tu brachu dostać serca ataku. Nie chcę zmarszczek i obciachu przy dziewczynach. Piękności szkodzi złość, nie zapominaj. Nerwy na wodzy trzymaj, jak w kieszeni losy. Po co ci na starość siwe włosy? Po co pocić się, złościć, w gardle trzymać kości? Powiem coś ci, złość szkodzi piękności. Ej.
Drutz ma taką zasadę. Drutz
Zawsze dawać radę.
Drutz.
Starzy czy młodzi, nic nie gra nam na nerwach, bo złość piękności szkodzi.
Drutz ma taką zasadę. Drutz
Zawsze dawać radę.
Drutz.
Starzy czy młodzi, nic nie gra nam na nerwach, bo złość piękności szkodzi.